Witajcie kochani, dzisiaj zrobimy boks. Co potrzebujemy? Jeden kwadrat o wielkości sześciu cali i dwa prostokąty o wielkości dwunastu cali. I teraz tak, pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to musimy sobie te nasze prostokąty zbikować. Bikujemy je co cztery cale. Dlaczego w calach? Ponieważ mam tablicę w calach i łatwiej będzie mi operować przy boksach w calach. Ale równie dobrze możecie to zrobić w centymetrach. dwanaście cali to jest około trzydzieści centymetrów, więc przygotowujemy sobie pasek na długość trzydzieści centymetrów i bigujemy co dziesięć centymetrów. Potrzebujemy dwa takie paski, tak jak już wspominałam, ja już sobie przygotowałam wcześniej. I co robimy? Po prostu zginamy w tej chwili i sklejamy na krzyż. Ta forma dla mnie boksa jest o tyle fajna, że jest po pierwsze oszczędna, bo jak widzicie wycinam dwa paski, więc tak naprawdę z dwóch kartek jestem w stanie przygotować a, trzy boksy, a nie w normalnej technice dwa. A druga rzecz jest taka, że od razu na samym początku dostaję sztywniejsze dno, co jest bardzo często dosyć istotne z tego względu, że bardzo obciążamy ten nasz spód. Tak jak tutaj Wam pokazuję, używając taśmy P E T, zaraz sobie skleję te dwie części razem. Staram się to zrobić w miarę równo. Ok. No i tak oto mamy podstawę naszego boksa. Doginam jeszcze skrzydełka, żeby troszeczkę bardziej nimi pomanipulować. I tak oto mamy spód naszego boksa. Proste, prawda?
Co dalej? Dalej bigujemy sobie nasze wieczko. Oglądałam różne tutoriale, ale dla mnie chyba ten sposób jest jakby najbardziej czytelny i najłatwiejszy. Po prostu wycinamy sobie nasz kwadrat i co jeden cal biguję. A wieczko nie musi być jakoś specjalne, sztywne, bo i tak będziemy je oklejać, a z drugiej strony to już jest tylko forma ozdoby. Co dalej robię? Nacinam sobie, jak widzicie na filmie, te nasze małe kwadraciki i teraz będę je obcinać po boku. Chodzi o to, że w momencie, kiedy będę je sklejać, żeby nam nic nie wystawało. Bo wtedy jakbyśmy to złożyli, mogłoby się zdarzyć tak, że te nasze skrzydełka wychodziłyby poza boki. I teraz będziemy sobie właśnie najpierw składać, żeby troszeczkę też popracować tymi naszymi boczkami, żeby na nie zrobiła nam się łódeczka, tylko bardzo fajny big. No i teraz dalej taśmą P E T będę przyklejać nasze skrzydełka do boków. Muszę Wam powiedzieć, że te nożyczki są dla mnie naprawdę fenomenalne. A nic się z nimi nie dzieje, co jest dla mnie cudem. Tak jak widzicie, ja tutaj sobie pozwalam na klejenie podwójne. Chociaż podobno na tej taśmie P E T można spokojnie kleić bez konieczności jakby podwójnego. Choć ja wychodzę z założenia, że wieczko mimo wszystko pracuje, będziemy je często zdejmować, często zakładać, więc niech sobie będzie troszeczkę więcej tego, tej taśmy, a nie schodzi aż tak dużo, więc nie ma tutaj jak dla mnie większego problemu. No i teraz sobie już skleję. Jeszcze tylko dodatkowe bigowanie. Powinnam to wykonać wcześniej, ale jakby człowiek ma sklerozę, więc sobie tutaj pomagam kością introlibatorską. No i I tak oto mam gotowe wieczko. Kochani, tak sobie pomyślałam, że mm, box, fajna sprawa, ale czemu by nie zrobić podwójnego boksa? Bardzo mi się to zawsze podoba, więc jak już zaczęłam nakręcać ten film, to mówię, a zrobimy coś innego. I co robimy? Potrzebujemy dokładnie, znaczy powtarzamy dokładnie to samo, co robiliśmy za pierwszym razem, tylko tym razem zmniejszamy nasze paski o mm, pół cala. Z tego względu, że potrzebujemy, żeby ta nasza po prostu wewnętrzna część się ładnie schowała. Oczywiście można zrobić więcej, czyli na przykład można zmniejszyć o cały cal, czyli o całe dwa i pół centymetra około, żeby uzyskać jakby więcej miejsca między skrzydełkami. Ja stwierdziłam, że mi zupełnie te pół cala wystarczy i pomniejszyłam te nasze wewnętrzne paski. No i tak oto powstaje sobie ta część wewnętrzna. I jak widzicie, co robię? Po prostu pobigowałam, no i zaczęłam wklejać do środka każdy z tych paseczków, tak żeby powstała nam jakby baza w bazie. Oczywiście możemy wielokrotnie jakby jeszcze wklejać, pamiętając o tym, że musimy tą naszą bazę wewnętrzną za każdym razem pomniejszyć. Ważne jest to, że w momencie, kiedy robimy na przykład trzykrotność bazy w bazie, żeby pomniejszyć ją o taką samą odległość, czyli w tym wypadku, jeżeli ja mam tutaj dwanaście cali, czyli wtedy wewnętrzne pierwsze pudełko będzie mieć jedenaście i pół cali, a trzecie nasze wewnętrzne jakby pudełko będzie mieć jedenaście cali. Jest to o tyle ważne, aby ta nasza um, te nasze wewnętrzne pudełka zmniejszały się proporcjonalnie, żeby to po prostu ładnie wyglądało. No i tyle zasadniczo. Więc tutaj jeszcze sobie wkleję ostatnie nasze pudełeczko, znaczy część wewnętrznego pudełeczka. I tak oto powstał nasz podwójny boks. Fajne, prawda? A no to teraz nic innego nam już nie pozostaje, jak ozdobienie tego boksa. To pokażę Wam już za chwilę, co z tej bazy powstało. I tak oto prezentuje się boks już w całości, ozdobiony zimową kolekcją Brr It's Cold Outside Craft O'Clocku. No to co, zaglądamy też wewnątrz, jak wyszły te nasze wewnętrzne ścianki. No to zdejmujemy wieczko. No i co my tutaj mamy? Mamy tutaj po pierwsze a, dużo śniegu, dużo brokatu, a w końcu zima. Na środku boksa zrobiłam taką oto naszą kopertkę. Przepis na tą kopertkę macie w filmiku o guzikach na samym końcu. Więc jakby ktoś chciał taką sam wykonać, więc może zobaczyć. Po boku mamy bardzo prościutkie mm, ozdobienie, czyli mamy jeden kwadrat, drugi kwadrat, potem dikacy i napis. I jak sobie zobaczycie, to samo jest po drugiej stronie i tak, nas, tak naprawdę to samo jest po tych e, na przeciwnych bokach, tylko tutaj dodatkowo jeszcze wykrojnikiem jest e, wycięta dziura, która ma takie ładne gwiazdki. No i wkleje, w środku jest wklejona ozdoba, tutaj w tym przypadku dzwonki, tutaj choinka a, z masy plastycznej. A na tych naszych zewnętrznych ściankach mamy zrobione banderolki. Banderolki, takie oto wkładki, na których będzie można wpisać życzenia. Ja zawsze wychodzę z założenia, że Z jednej strony fajnie, że jest to robione ręcznie, więc super by było dać też możliwość podpisania się każdemu indywidualnie. I tutaj akurat na każdej ściance jest zrobione właśnie, o, się otwiera taka właśnie sobie wkładka, która pozwala nam na zapisywanie. Za pomocą guziczków zrobiłam takie uchwyty, które umożliwiają nam łatwiejsze nasze wyciąganie. I tutaj też nie ma, słuchajcie, jakiegoś wielkiego, nie wiadomo co. Mamy znowu kwadrat, kwadrat, dikat i napis. I tutaj tylko te kwadraty są po prostu przyklejone po zewnętrznej stronie, tak żeby nam się stworzyła kieszonka. No i całość oczywiście jest obrokatowana. Tak się prezentuje tutaj nasz box. Ja sobie go teraz jeszcze zamknę. Nie będę tam wiązać w środku tej e, naszej kopertki. O, widzicie? To, że na początku było troszeczkę luźniejsze wieczko, z tego względu, że nam te nasze boki nabrały grubości, dało taką możliwość. Wieczko jest też zbrokatowane, żeby zapowiadało, że coś więcej będzie w środku. No i po boku znowu mamy bardzo prosto kwadracik i po dikacie. I tak oto prezentuje się nasz podwójny boks. Czekam w komentarzach na Wasze opinie na temat tego tutoriala, ale także na Wasze linki do Waszych podwójnych boksów. Pozdrawiam, Kasia MagisArt. Do następnego filmu.